Wersow i Friz w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku powitali na świecie Maję, swoją wyczekaną córeczkę. Para jest w związku, ale nie ma ślubu. Czy planują ceremonię? W czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Wersow i Friz zostali rodzicami małej Mai. Swego czasu portal ShowNews rozpisywał się o planowanej ceremonii ślubu. Miała się ona odbyć w Grecji, która zajmuje szczególne miejsce w sercu zakochanych. Wersow w rozmowie z Jastrząb Post wyznała, że podczas wesela chciałaby wystąpić w zupełnie innej sukni niż podczas uroczystości zaślubin. Co się stało z tymi planami? Wersow o swoim ślubie. Czemu wciąż go nie wzięła? Opieka nad Mają, kariera i podróże, tak można by scharakteryzować ostatnie miesiące Wersow i Friza. Co jednak z ceremonią ślubu, o której mówili już jakiś czas temu? Czy planują zalegalizowanie swojego związku? To jest pytanie najbardziej przeze mnie znienawidzone. Sama chciałabym znać odpowiedź na to pytanie, ale przez to, że tyle rzeczy się dzieje, to odłożyliśmy już tę decyzję o planowaniu ślubu. Dalej nie zaczęliśmy tego robić. Mówimy cały czas, że musimy się za to zabrać, a cały czas odkładamy to na dalszy plan. Co ważniejszego jest w tej chwili dla młodych rodziców niż zorganizowanie pięknej ceremonii, która z pewnością zrobiłaby ogromne wrażenie na ich gościach? Niewątpliwie teraz córeczka jest naszym pierwszym planem. Na niej się skupiamy, tak więc mam nadzieję, że za niedługo przyjdzie ten moment, kiedy będziemy mogli oznajmić, że podjęliśmy jakieś kroki i możemy się z wami podzielić, ale na razie zostawiamy to dla siebie, wyznała Wersow. Ta informacja może rozczarować fanów pary. Nie pozostaje im jednak nic innego, jak cierpliwie poczekać.